Siemano z rana, kolejny shorcik. Dzisiaj będziemy robić szybki unboxing FIIO U T W S pięć, najnowsze bezprzewodowe odbiorniki U T W S do słuchawek ze złączem M M C X oraz dwa pin. Ja akurat zajmę się wersją M M C X. Zobaczcie, jak to wygląda. Proszę bardzo, pudełeczko nówka sztuka U T W S pięć. Rozpakujmy. Powiem wam, podobają mi się te nowe pudełka, ale zawartość bardziej. Zestaw dość standardowy. Karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, kabelek U S B do U S B C, e, instrukcja obsługi taka troszeczkę skrócona, no i oczywiście gwiazda, czyli U T W S pięć. To jest otwierane takie na magnes. Tak wygląda produkt. Tak wygląda z bliska. Tu jest tył taśma zabezpieczająca. Oczywiście więcej Wam powiem w pełnej recenzji. Stwierdziłem, że po prostu zrobię zbiorczą recenzję FIIO K A trzy i U T W S pięć razem, ponieważ to są za małe produkty, żeby poświęcać im osobne filmy. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, hej!